GRYtycznym okiem. Graj, słuchaj, odkrywaj.
Ostatnio mieliśmy przyjemność dowiedzieć się za pośrednictwem oficjalnych kanałów informacyjnych CD Projekt RED, że Wiedźmin 4 wkracza w kolejny etap produkcji. W związku z tym przeanalizowałem ostatnie produkcje Redów, czyli Wiedźmina 3 oraz Cyberpunka 2077, w celu przygotowania filmu o tym, jakich zmian oczekuję w najnowszej grze rodaków, odnosząc się do wymienionych wcześniej tytułów, żeby wyodrębnić ich wady oraz skonfrontować je z moją wizją na temat idealnej kontynuacji Wiedźmina. I żebyście nie zrozumieli mnie źle. Argumenty przedstawione w tym filmie stanowią konstruktywną krytykę i nie są hejtem w stronę omawianych gier. Chciałbym, aby naturalnie Redzi się rozwijali i szlifowali swoje umiejętności, zwłaszcza w aspektach, w których najmocniej kuleją. Proponowane przeze mnie zmiany są subiektywną opinią, która nie musi pokrywać się ze zdaniem każdego, dlatego zapraszam do wyrażenia swojej opinii każdej osoby, która również ma ciekawe pomysły na usprawnienie kolejnej części z wiedźmińskiego uniwersum. Wiedźmin 3 to kultowa produkcja rodzimego studia, która miała swoją premierę w 2015 roku. Z impetem podbiła rynek i serca graczy. To interesujący kawałek historii, patrząc na to, jak generalnie gatunek RPG ewoluował na przestrzeni lat i jak się kształtował. Już przy premierze sztandarowej produkcji CD Projektu system walki czy też rozwoju zdawały się być mało złożone i przestarzałe. Walka opiera się na prostym schemacie ataku bądź dwóch i uniku. Przeciwnicy są zaprogramowani w taki sposób, by po dwóch uderzeniach z naszego miecza zrobić unik bądź wykonać atak, którego nie możemy przełamać. Walka staje się w ten sposób bardzo schematyczna, prosta i nużąca. W pewnym momencie traktowałem walkę w tej grze jako trochę taki smutny obowiązek, gdzie walka z bossami bądź chmarami przeciwników to był klasyczny button smasher. Wracając do grup wrogów, grzecznie czekają, aż poradzimy sobie z jednym i drugim, by dopiero potem się dołączyć. Prawdziwy akt męstwa i honoru. Niestety odbiera to presję na graczu, by dostosowywać strategię walki na podstawie ilości przeciwników, ich rodzaju czy też otoczenia. W końcu przychodzą tak naprawdę jeden po drugim. Wręcz strategii żadnej nie ma. Każda walka wygląda tak samo. Jeszcze to debilne przełączanie z trybu spoczynku na tryb walki, starczy, że w pobliżu przeleci harpia, już nie jesteś w stanie przejść dalej, przeskoczyć skałki, czy też wyjść z danego miejsca, póki tego przeciwnika nie zabijesz. Dla mnie to absurdalnie zrealizowany system, który wymusza niepotrzebne starcia na graczu. Marzy mi się, aby system walki w Wiedźminie 4 był bardziej angażujący i wymagał od gracza większego wkładu. Tegoroczny Stellar Blade czy też Path of Exile 2 pokazały, że wiele gier i też ich gatunków może zdecydowanie zyskać z adaptacji soulslike'owego systemu walki na realia danego produktu. Również ja, jako fan produkcji From Software, uważam, że tutaj ten system by się idealnie sprawdził, natomiast niekoniecznie musimy też iść tą drogą, bo w grze brakuje chociażby paska staminy, by ograniczyć bezmyślne nawalanie w przyciski, no i generalnie jest sporo takich drobnych rzeczy, których poprawa stopniowo odciąży problematyczny system walki. Również zauważam tutaj duży problem z bossami. Nie trzeba uczyć się ich patternów, ani też ich stylu walki, ponieważ każdy pojedynek wygląda tak samo.
Uderza to szczególnie mocno przy ostatnim pojedynku z Eredinem, który jest głównym postrachem świata w Wiedźminie 3, a okazuje się być zwykłym cieciem do bicia. Chciałbym, aby twórcy podczas projektowania systemu walki przyłożyli również odpowiednio dużą wagę do walk z bossami. Rozwój postaci, bo on również jest powiązany z walką w tej grze, nie promuje tworzenia buildów ani odkrywania nowych metod walki Geraltem. Wprawdzie gra oferuje różne możliwości przeprowadzenia walki, natomiast nie odczuwasz żadnej potrzeby korzystania z nich. Jest to w dużej mierze spowodowane samym systemem walki, który jest niewymagający, nieważne na jakim poziomie trudności grasz, gdzie apogeum bezużytności sięga już sama kusza, ale też system rozwoju Geralta nie jest bez wad. Ograniczenie wyboru skilli do 12 slotów jest co najmniej dziwną decyzją i sprawia, że Geralt na pewnym etapie się dosłownie zatrzymuje w rozwoju postaci pomimo wybijania kolejnych leveli, co przeczy głównym ideom gatunku RPG. Również nie mam dobrego słowa o rozwoju postaci w Cyberpunku, który mocno inspirował się właśnie tym systemem z Wiedźmina, natomiast został on mocno zmieniony w patchu 2.0 i tutaj już mogę przyznać, że wygląda to o niebo lepiej. Mam więc nadzieję, że świadczy to o tym, iż Redzi odrobili lekcję i w Wiedźminie 4 już od początku będziemy mogli raczyć się angażującym rozwojem naszego bohatera. Wiedźmin 3, a później również i Cyberpunk uświadomiły mnie, że Redzi są zdolni do tworzenia fantastycznych fabuł, ale tempo narracji totalnie leży. W Wiedźminie do wątku Krwawego Barona włącznie mamy fantastycznie poprowadzoną linię fabularną, zaś potem gra zaczyna się strasznie dłużyć. Tempo zostaje strasznie zaburzone, zostajemy zalani fillerami w postaci misji jak retrospekcja z Ciri, które są po prostu nudne i tym samym wątki w tej grze są bardzo nierówne. Jedne się wyróżniają, zaś inne wydają się bezsensowne. Zdecydowanie należy wspomnieć też o wyborach w tej grze, których wpływ na dalszą rozgrywkę jest w najlepszym wypadku znikomy. Fakt, że o zakończeniu decyduje głównie to, czy rzucę w Ciri śnieżką bądź nie, jest absurdalne. Jest to do przeprojektowania. Natomiast Cyberpunk 2077 cierpi w mojej opinii na zderzenie kompletnie innych wizji na narrację bądź też fabułę wśród różnych osób decyzyjnych. Gra w moim odczuciu zaczyna się kilka razy, co też idzie odczuć w prologu, gdzie ginie Jackie, który jest fajnie napisaną postacią, wzbudzającą sympatię wśród gracza, by potem nagle olać cały temat i zacząć wszystko na nowo. Kompletnie zapominając przy tym, że dopiero co nasz przyjaciel umarł. Nawiązujemy do tej sytuacji tylko w jednej misji pobocznej, na którą nawet nie musimy natrafić, gdzie odbywa się żałoba po śmierci Jackiego. Takich momentów, gdzie fabuła zaczyna się kilka razy, jest wiele, a dodatkowo gra kończy się w naprawdę dziwnym momencie. Idzie wręcz odnieść wrażenie, że zdecydowanie za szybko. Wiedźmin 3 miał premierę w 2015 roku i można by odnieść wrażenie, że Redzi od tamtego momentu mocno się rozwinęli oraz urośli, więc takie kwestie będą udoskonalone, lecz premiera Cyberpunka 2077 udowodniła, że rodacy dalej mają nieprzepracowane problemy w kwestii rozwoju historii w swoich produkcjach. Dlatego chciałbym, aby Wiedźmin 4 był przełomem dla nich również pod względem fabularnym i narracyjnym. Kolejnym aspektem jest otwarty świat. Na mapie jest dosłownie nasrane pytajnikami. W tym kontekście jakikolwiek aspekt eksploracji zanika, bo nie odkrywamy mapy, tylko odkrywamy, co znajduje się pod pytajnikami. Burzy to jakikolwiek efekt niespodzianki i nie zachęca do dalszego odkrywania mapy, bo uwierzcie mi, że po sprawdzeniu części tych pytajników już spodziewasz się, co może się kryć pod następnym.
Chciałbym, aby chociaż trochę wyzbyto się tych pytajników na rzecz losowych eventów występujących na mapie. Pod tym kątem chyba nic nie prześcignie eksploracji w Red Dead Redemption, gdzie mapa jasno przedstawia ci wszystkie ikony, każdą informację, jaką potrzebujesz, a przy tym nie odkrywa ci wszystkiego, przez co zawsze napotkasz jakieś ciekawe sytuacje w drodze na pocztę, do sklepu czy też obozowiska. Właśnie mocno rozwinięty system losowych zdarzeń na mapie sprawia, że gra zawsze ciebie czymś zaskakuje. Redzi ewidentnie powinni wziąć notatki od Rockstara, jeżeli będą chcieli zaprojektować żywy i bogaty otwarty świat. Kolejny zarzut, jaki mam do gry, to level gating. Świat tak naprawdę traci na otwartości na rzecz liniowej rozgrywki, gdyż jesteśmy ograniczani cyferkami mobów przed eksploracją innych miejsc. Walczymy często na tych samych przeciwników, tylko po prostu z wyższym levelem, co zaburza poczucie progresji i nie czujemy już tej mocy naszego bohatera. W jednej strefie utopca powalamy bez problemu, by zaraz w strefie obok ten sam przeciwnik miał nas na dwa hity. No, to jest po prostu głupie rozwiązanie. Tak samo ograniczanie zadań w grze levelem jest głupie z definicji. Strasznie mi to trąci jakimś MMORPG. Przemierzam krainę, napotykam postać bądź przeglądam tablicę ogłoszeń, wszystko spoko. Lecz zadanie, które od nich dostałem, będę mógł wykonać dopiero za kilka, kilkanaście godzin progresu postaci, co jest absurdalne i wybija z rytmu. Po co zamykać gracza w klatce cyferek? To samo z wyposażeniem. Jeżeli już uda mi się wykonać trudny quest ponad mój poziom, nie mogę w nagrodę używać ekwipunku, który nabyłem, bo zwyczajnie nie jest na mój poziom. Gra absolutnie nie nagradza za wychodzenie przed szereg i przełamywanie limitów swojej postaci na zbyt wysokolevelowych zadaniach, a wręcz uczy ciebie, że to próbowanie nie ma sensu. Jesteś siłą wrzucany w liniowy progres postaci ustalony przez twórców zarówno przez levele questów, mobów, jak i ekwipunku. Dodatkowo im wyższa jest różnica pomiędzy levelem Geralta a levelem danego zadania, z przewagą rzecz jasna dla naszego bohatera, to dostajemy proporcjonalnie mniej expa. Jeżeli natrafimy na jakiś niskopoziomowy quest później, no to jesteśmy za to karceni, wbijamy już i tak wolno nabijający się level w grze, a przypominam, że zadania to jedyna metoda na zdobywanie punktów doświadczenia. Z masakrowania wrogów go nie dostajemy. Ten system jest po prostu kompletnie do reworku. Jestem zdecydowanie za wywaleniem level gatingu w Wiedźminie 4. Wolałbym, aby gra pozwalała graczowi samemu oszacować stopień zagrożenia na podstawie swojego ekwipunku i skilla. No właśnie, zostając przy temacie. Ekwipunek jest nieintuicyjny, co oczywiście Redzi i tak stopniowo poprawiali, lecz dalej jest zawalony niepotrzebnymi rzeczami, podnosimy masę śmieci, które na nic się nie przydadzą. Alchemia jest mega uproszczona i bezużyteczna, w zasadzie z własnej woli wszedłem tam tylko raz skraftować sobie jaskółkę i więcej tam nie gościłem, bo potem ta sama mikstura odnawia się samoistnie poprzez wykorzystywanie alkoholu w ekwipunku, który leży za każdym rogiem. Dodatkowo system udźwigu jest źle zbalansowany. Ja generalnie nie jestem fanem udźwigu w grach RPG, najlepiej rozwiązały to ponownie Soulsy, gdzie ekwipunek oddzielono od wyposażenia i to wyposażenie wpływa na nasz ciężar, natomiast ekwipunek już nie. W Wiedźminie mam wrażenie, że ekwipunek non-stop się zapełnia, co zmusza nas do częstego odwiedzania handlarzy. Na dłuższą metę jest to męczące i tutaj również oczekiwałbym od Redów podejścia podobnego do gier od Miyazakiego.
W ramach ostatniego podpunktu chciałbym odnieść się do wertykalności świata. Osobiście jestem wielkim fanem wszelkich jaskiń, lochów czy też kryjówek bandytów, które kryją się głęboko pod ziemią i tylko czekają, aż na nie przypadkowo natrafisz. Pod tym kątem Wiedźmin odstaje daleko od takiego Elden Ringa, oczywiście występują jaskinie stworzone stricte pod kilka zadań, ale tak poza tym to mapa jest strasznie płaska, biegniesz przed siebie i właściwie nie masz co oczekiwać na jakiekolwiek niespodzianki. Chociaż w minimalnym stopniu rozwinięty system jaskiń byłby miłym dodatkiem do świata Wiedźmina podczas jego eksploracji. Słowem zakończenia, Redzi są znani z obiecywania wielu rzeczy, których nie dostarczają w finalnym produkcie, tylko rozkładają ich development w czasie, ale za to zdecydowanie nadrabiają bolączki swoich gier w DLC. Dokładnie taki sam case był w przypadku obu dodatków do Wiedźmina Serce z Kamienia oraz Krew i Wino, jak i dodatku do Cyberpunka o nazwie Phantom Liberty. CD Projekt zaciąga duży kredyt zaufania u graczy i zawsze go otrzymuje, lecz tym razem chciałbym, aby obyło się bez zawodu ze strony graczy. Liczę na większą transparentność ze strony firmy, nie obiecywania gruszek na wierzbie, konsekwentnego i rzetelnego raportowania stanu gry oraz tego, by wzięli tyle czasu, ile potrzebują, by produkt finalnie wyszedł zgodny z ich wizją. Pominąłem w tym filmie temat bugów, oczywiście taki Wiedźmin 3 czy Cyberpunk dalej mają ich bardzo dużo, lecz mimo wszystko błędów i glitchy nie jesteś w stanie w 100% wyeliminować i myślę, że można to po prostu podłączyć pod czas na dopracowanie produktu. Wymienione natomiast przeze mnie główne aspekty w tym filmie wymagają gruntownego przeprojektowania i przemyślenia, tak by kolejna gra pokazała nam, że rodacy nie powiedzieli jeszcze ostatniego słowa w kontekście tworzenia atrakcyjnych światów gier, pełnych przemyślanych i nagradzających mechanik. A wy? Jak uważacie? Jakie zmiany powinien wprowadzić Wiedźmin 4? Zapraszam do dyskusji w komentarzach, a tymczasem żegnam się z wami i do następnego filmu. Cześć!